Masz paszport i apetyt? To ruszamy na kulinarną wycieczkę po Japonii, na pierwszy ogień sushi. To nie tylko surowa ryba, drodzy państwo. To prawdziwa sztuka, niczym obrazy w Zachęcie. Dalej ramen. Zupa z makaronem, która ukoi każdą duszę, nawet po całym dniu w korkach na Marszałkowskiej. Słyszeliście kiedyś o tempurze? Chrupiące, smażone pyszności, które zwala z nóg. Lepsze niż zapiekanka z budki o trzech nad ranem. Spróbujcie okonomiyaki, japońskiego odpowiednika naleśników, ale o wiele fajniejszego. Potem jest sashimi. Wyobraźcie sobie wytwornego kuzyna sushi, coś jak elegancki wieczór w Operze Narodowej. Onigiri, ryżowe kulki radości. Idealne na szybką przekąskę w biegu, jak kebab na rogu. Takoyaki, kulki z ośmiornicy, małe kawałki nieba, niczym pączki od Bliklego. Nie przegapcie zupy miso, najlepszego pocieszenia na smutki, jak rosół od babci. Yakitori, szaszłyki grillowanej perfekcji. I na koniec desery matcha. Bo kto nie lubi słodkiego zakończenia, tak jak beza z cukierni na Starówce? Smacznego, albo raczej itadakimasu.